Pododdziały. Baczność! Pododdziały. Na prawo. Patrz! Panie ministrze, dowódca uroczystości, młodszy brygadier Szalbot, melduje pododdziały pożarnicze do uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka, nadania sztandaru Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Cieszynie oraz otwarcia i oddania do użytku obiektu Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Cieszynie.
Czołem strażacy!
Szanowni goście, szanowni strażacy, druhny, druhowie, mieszkańcy powiatu cieszyńskiego. Dzisiejszy dzień jest dla nas wyjątkowy i historyczny. Spotykamy się, aby wspólnie celebrować trzy wielkie wydarzenia. Nadanie sztandaru Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Cieszynie, uroczyste otwarcie nowej siedziby komendy wraz z jednostką ratowniczo-gaśniczą, a także powiatowe obchody Dnia Strażaka. Sztandar, który za chwilę otrzymamy z rąk pana ministra, jest dla nas zaszczytem i zobowiązaniem. To znak ofiarności i wierności najwyższym wartościom, jakie przyświecają strażakom. To nie tylko symbol honoru i tradycji, ale także codziennej gotowości do niesienia pomocy, odwagi w obliczu niebezpieczeństwa i wierności strażackiemu etosowi Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Obiecujemy, że będziemy go nosić z dumą i honorem, pamiętając, że każdy nasz czyn powinien być świadectwem tej misji.
Gorąco dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do jego ufundowania. Szczególne słowa wdzięczności kieruję do pani starosty Janiny Żagań, przewodniczącej Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru oraz wszystkich samorządów, instytucji, darczyńców i sponsorów, którzy okazali nam swoje wsparcie. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień to również symboliczny początek nowego. Dzisiejszy dzień to spełnienie wieloletnich marzeń i wysiłków. Po 7 latach starań i pracy możemy dziś świętować otwarcie nowej siedziby komendy. Nowy budynek, nowoczesne zaplecze i funkcjonalne rozwiązania stanowią nie tylko poprawę warunków naszej codziennej służby, ale przede wszystkim to inwestycja w bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców powiatu cieszyńskiego. W nowoczesnych warunkach będziemy mogli jeszcze skuteczniej nieść pomoc potrzebującym. Wierzę, że to miejsce przy ulicy Motokrosowej stanie się nie tylko bazą operacyjną, ale przede wszystkim symbolem gotowości i współpracy. Pierwsze rozmowy i plany dotyczące budowy tego obiektu rozpoczęły się w 2017 roku. W 2018 roku rozpoczęliśmy realizację tego ambitnego przedsięwzięcia. Wówczas nikt z nas nie przypuszczał, jak trudna i wyboista będzie to droga. W trakcie budowy przyszło nam zmierzyć się z wieloma przeciwnościami, które trudno było na początku przewidzieć. Pandemia COVID-19, która spowodowała liczne opóźnienia dostaw materiałów w realizacji prac i dostępności wykonawców. Wybuch wojny na Ukrainie, który wywindował ceny materiałów budowlanych, zwłaszcza stali, do niespotykanych wcześniej. Czasowe wstrzymanie prac budowlanych spowodowane ograniczonym dostępem środków finansowych, a także konieczność aktualizacji programu inwestycyjnego oraz stworzenie nowego programu inwestycyjnego obejmującego roboty wykończeniowe i wyposażenie. Każdy z tych czynników był poważnym wyzwaniem, które zmuszało nas do nieustannego poszukiwania nowych rozwiązań i starań o dodatkowe finansowanie. Były momenty, w których wydawało się, że tej inwestycji nie uda się nam doprowadzić do końca. W najtrudniejszych chwilach trzymała nas myśl o celu, by strażacy mieli warunki godnej pracy, a mieszkańcy pewność szybkiej i skutecznej pomocy. I dziś, szanowni państwo, możemy z dumą stanąć przed wami i powiedzieć: tak, udało się nam to. Panie komendancie główny, melduję wykonanie zadania oraz dotrzymanie obietnicy złożonej w ubiegłym roku na cieszyńskim rynku. Panie komendancie wojewódzki, melduję dokończenie rozpoczętego przez pana dzieła.